Cześć, dzień dobry, witaj na trzydzieści jeden dni przed Twoją maturą z matematyki na poziomie podstawowym. Jednocześnie witaj Wielkanoc, wesołych świąt i z okazji Wielkanocy postaram się pokazać Ci najprostsze zadanie, jakie ostatnimi czasy pojawiło się na maturze z matematyki na poziomie podstawowym. Okej, do dzieła. Dobrze, zaczynajmy, a za najłatwiejsze zadanie na maturze podstawowej za jeden punkt uznałem to zadanie z wartością bezwzględną, które się raz pojawiło ostatnio. Okej, czyli mamy tak, rozwiązujemy. Pierwszej wartości bezwzględnej dziesięć minus trzy, no to będzie wartość bezwzględna siedem, tak, minus drugiej wartości bezwzględnej pięć minus dziewięć, tak, no to będzie wartość bezwzględna z minus cztery, tak? I dalej tak. Wartość bezwzględna z siódemki, no to jest po prostu siedem, tak? Minus, a wartość bezwzględna z minus czterech, no to jest po prostu cztery, tak? Dla x ujemnego, tak, to po prostu usuwamy minus, tak? Bo wartość bezwzględna, tak, z danej liczby, tak, jest liczbą nieujemną, tak? Ok. I w takim razie siedem minus cztery, no to wychodzi trzy i całe zadanie, tak? Ok, dzięki za odcinek i dzisiaj Wielkanoc, pamiętajcie o odpoczynku, nie uczymy się dzisiaj. Cześć!